Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Kamila Jóźwiaka w FIFA 20. Statystyki w poprzednich odcinkach wykręciliśmy całkiem przyzwoite, ale teraz czas je jeszcze poprawić. Mamy do rozegrania dzisiaj 6 spotkań. Zobaczymy, z kim uda nam się rozegrać te spotkania. Jak dostaniemy powołanie do reprezentacji, to oczywiście będzie mniej spotkań ligowych. Na razie mamy drugie miejsce w lidze, 4 punkty straty do na razie niepokonanej Legii Warszawa. Pierwszy mecz na własnym stadionie gramy z Jagiellonią. Dajmy z siebie wszystko. Zaczynamy pierwsze spotkanie. Rzut z autu dla Jagiellonii, Bida wznawia grę, Imaz, Bida, dośrodkowanie, jest tam Przikryl. Zagrywa z pierwszej piłki Pulić i spokojnie Van der Hart, świetna interwencja naszego bramkarza. To jest klasowa interwencja. Jóźwiak, dobre zagranie, Muchar z pierwszej piłki, Jóźwiak rozpędza się z piłką. Kamil Jóźwiak rozpędzony wbiega w pole karne. Jóźwiak wycofuje piłkę, Muchar! Blokują to obrońcy, ale jeszcze jest bramka. Fantastyczne wykończenie Chorwata w polu karnym. I o to właśnie chodzi, Lech wychodzi na prowadzenie. Kostewicz za plecami ma Jóźwiaka, dobrze go wypuścił Kamil Jóźwiak. Za moment będzie w polu karnym. Jóźwiak czy dogra? Uderza jednak i kapitalnie Węglarz. Interwencja Stadiony Świata, końcówkami palców odbija ten strzał. Dobrze tutaj Skóraś napędza tą akcję. Zagranie do Jóźwiaka. Jóźwiak zaczyna swój popis. Podanie i Kostewicz na 2-0. Takiego zagrania nie dało się zmarnować. I Lech prowadzi do przerwy 2-0 z Jagiellonią. Na krótko Jóźwiak chce to rozegrać, dostaje podanie od Ramireza. Kamil Jóźwiak łatwo mija obrońcę. Jóźwiak, piłka na prawej nodze, ale strzał niestety tylko na wiwat. To nie mogło się zakończyć golem. Wznawiamy grę, Kostewicz. Jóźwiak, świetna kontrola, podanie do Kostewicza. Kostewicz ma sporo miejsca i czasu, Marchwiński. Jeszcze Gytkjaer. Był tutaj faul, tak jest, sędzia podejmuje decyzję, mamy rzut karny. Niech tylko nasz napastnik wykorzysta tą okazję, bo to zapewne on podejdzie do jedenastki. I zobaczmy, Krystian Gytkjaer. Metalowy pręt staje na jego drodze i nadal tylko dwie bramki przewagi. Jak to mawia klasyk, niewykorzystane okazje lubią się mścić. Tym razem w natarciu Jagiellonia. Wójcicki, precyzyjne podanie do Przykrila. Przikryl na skrzydle, podał do Pulicia. Dobre zagranie do Jesusa i Maza i mamy 2-1. Nie wykorzystaliśmy karnego, mogło być 3-0, a jest tylko 2-1. Emocje jeszcze będą w tym spotkaniu. Jóźwiak zablokowany, Przikryl, Pulić, jest Pospisil i spokojnie Van der Hart, pewny chwyt Holendra.
Dobrze, Jesus Imaz. Ależ precyzyjne podanie, Przikryl, Pulić. Jest tutaj Pospisil i mamy 2-2. 88 minuta. Aj, jak myśmy do tego mogli dopuścić? Gytkjaer! Tiba to jeszcze nie koniec. Ostatnia akcja tego spotkania. Kostewicz do Jóźwiaka. Kamil Jóźwiak, Kostewicz, fantastyczne odegranie. Jóźwiak w polu karnym, Wójcicki. Nie dał rady i Węglarz też nie. 3-2. Zwyciężamy. Tak jest. Rzutem na taśmę wyrywamy 3 punkty. Oj, ten rzut karny Gytkiera mógł naprawdę wiele zniszczyć w tym spotkaniu. Ale na całe szczęście Lech miał Kamila Jóźwiaka, 2 asysty, 1 bramka. Ocena meczowa 9-0. Powinna być zdecydowanie wyższa i zakręcić się w okolicach dychy. Jeśli chodzi o statystyki meczowe, mecz bardzo wyrównany. Dobrze, że Lech zwyciężył, ale nie można tak marnować rzutów karnych. Gytkjaer zdecydowanie powinien poćwiczyć ten element gry, bo rzut karny nie jest najtrudniejszym elementem do poprawy. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy po pierwszym spotkaniu. Zobaczmy, jak tam wynik Legii Warszawa. Stracili punkty bardzo dobrze pierwszy raz w tym sezonie i nasza strata zmalała do 2 punktów. To jest spokojnie do odrobienia. Teraz szykujemy się do spotkania z Górnikiem Zabrze. Pierwszy mecz z Jagiellonią Białystok był wybitny. Postarajmy się zagrać jeszcze lepiej. Zaczynamy drugie spotkanie. Mamy rzut rożny dla Lecha. Jóźwiak prosi o podanie. Otrzymuje je. Kapitalne opanowanie piłki. Jóźwiak, piłka na prawej nodze, strzał zablokowany. Poprawka nieudana, Gytkjaer obroniony, ale przy dobitce bramkarz jest bezradny. 1-0 dla Lecha. Szybko wychodzimy na prowadzenie i teraz trzeba je utrzymać. Jóźwiak, ładne tutaj odegranie z pierwszej piłki. Kamil Jóźwiak rozpędza się. Ma Krystiana Gytkiera. Ładnie Duńczyk z pierwszej do Jóźwiaka. Jóźwiak za moment będzie w polu karnym. Czy uderzy? Zobaczmy. Dośrodkowanie i Gytkjaer na 2-0. Piękna asysta Jóźwiaka. A Gytkjaer tylko musiał dołożyć nogę. To była formalność. Matras, złe podanie, Jóźwiak je przechwycił. Ruletka, jeszcze podanie do Gytkiera. Gytkjaer do Jóźwiaka, obiega Kostewicz. Ukrainiec spokojnie do Polaka. Jóźwiak, czy będzie 3-0? Odegranie i tak jest, Gytkjaer, hat-trick. A Jóźwiak notuje drugą asystę. Kostewicz, Ramirez, Kostewicz. Jóźwiak wychodzi na pozycję, otrzymał fantastyczne podanie. Ma Gytkiera, ten z pierwszej prosto w Chudego. Świetne ustawienie słowackiego bramkarza. Dobrze wypuszczony Kostewicz rozpędza się z piłką. Spokojnie Jóźwiak tam biegnie, czekając, żeby wbiec w drugie tempo. Podanie do Jóźwiaka, o to właśnie chodziło. Ramirez! I spokojnie Chudy. Gdyby nie on, wynik byłby zdecydowanie wyższy. A my tutaj wygrywamy 3-0.
Dwie asysty Kamila Jóźwiaka, naprawdę świetne spotkanie. Szkoda, że przy tej pierwszej bramce nie została nam zaliczona asysta. No ale tak już bywa, do tego hat-trick Gytkiera, który dostaje ocenę 10-0. Szkoda, że my takiej nie dostaliśmy w poprzednim meczu. No ale mówi się trudno i żyje się dalej. Statystyki zdecydowanie na korzyść Lecha Poznań. Zasłużenie tutaj zwyciężyliśmy. Gytkier piłkarzem tego spotkania, ale Jóźwiak, powiedzmy sobie to wprost, również zagrał wybornie. To była dwójka, która rozmontowała Górnika. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy po drugim spotkaniu. Drugie zwycięstwo, zrównujemy się z Legią w tabeli ligowej. Legia notuje drugi remis z rzędu, ale ma lepszy bilans bramkowy, przez co wyprzedza Lecha Poznań. Tutaj niestety nie otrzymaliśmy powołania, dostał je tylko Robert Gumny. Więc mecze w reprezentacji nam przepadną. Skupiamy się na spotkaniach ligowych. Teraz czeka nas mecz z Wisłą Kraków. Dajmy z siebie wszystko. Zaczynamy trzecie spotkanie. Dobrze, Kostewicz walczy o piłkę. Zagranie do Jóźwiaka. Jóźwiak na skraju pola karnego. Kamil Jóźwiak do prawej nogi. Jóźwiak zastawia piłkę, ależ Wright. Podanie do nikogo niestety. Tutaj Kuwelić świetnie interweniuje. Lech ma jeszcze rzut z autu. Robert Gumny wznowi grę. Zastanawia się, co zrobić. Wybiera Skórasia. Skóraś do Ramireza, jest Jóźwiak. Piętką do Gytkiera. No ale ten uderzył fatalnie. Duńczyk powinien zdecydowanie bardziej przyłożyć się do tego uderzenia. Mak, odegranie, Hołownia. Mak wybiega na pozycję, dośrodkowanie. Turgeman na 1-0. Tutaj Van der Hart powinien zachować się lepiej, bo krótki róg to królestwo bramkarza, a tam wpadła piłka. Ramirez, Gytkier, Jóźwiak. Lech stara się szybko odpowiedzieć. Kamil Jóźwiak, fantastyczny zwód. Jóźwiak nadal przy piłce, przedziera się. I tutaj niestety bramkarz to broni, ale Gytkier dobija. O to właśnie chodzi. Gdyby tak uderzał na początku spotkania, Wisła nie wyszłaby na prowadzenie. Muchar, dobre podanie do Jóźwiaka. Kamil Jóźwiak dynamizuje tą akcję, rozpędzając się skrzydłem. Jóźwiak tutaj jest faulowany i musi być żółta kartka dla Janickiego. Sędzia nie może podjąć innej decyzji. Patrzymy, co robi arbiter. Tak jest. Wyciąga żółtą kartkę. Wisła spokojnie rozgrywa tutaj Turgeman. Podanie do Sawiczewicza. Sawiczewicz uderzył mocno, ale prosto w bramkarza, który notuje pewny chwyt. Skóraś. Jeszcze tutaj zagranie, zobaczmy, Marchwiński do Jóźwiaka, Jóźwiak wypuszcza Gytkiera. Sytuacja sam na sam Duńczyk, ale zawiodło tutaj przyspieszenie i Klemens dał radę interweniować, a to spotkanie kończy się podziałem punktów. No niestety 1-1. Tak już bywa. W tym meczu nie zanotowaliśmy ani gola, ani asysty, ale najważniejsze jest to, że Lech przynajmniej nie przegrał. Oczywiście mogliśmy zdobyć bramkę, ale tam świetnie interweniował bramkarz, no i Gytkier już dobijał do pustej bramki. I czy został piłkarzem tego spotkania? O dziwo nie. Zobaczmy, ktoś z Wisły został piłkarzem tego meczu. Turgeman za zdobycie bramki. Można i tak. Przechodzimy dalej.
No i jesteśmy po trzecim spotkaniu. Legia jeszcze nie rozegrała swojego spotkania, dlatego jesteśmy liderem. I zobaczmy, co się stanie po meczu Legii. Wracają na pierwsze miejsce, bo wygrali, a my tylko zremisowaliśmy i znów tracimy 2 punkty do drużyny z Warszawy. I właśnie z nimi gramy. Bardzo wymagający rywal, ale damy z siebie wszystko. W meczach reprezentacji z Danią przegraliśmy 1-0, a z Niemcami 2-1. Wuja Brzęczek, trzeba nas powoływać. Wtedy wyniki będą dużo lepsze, a bez Jóźwiaka ciężko o dobre wyniki. Zaczynamy czwarte spotkanie. Dobrze Gwilia, jeszcze Kante do Novikowasa, Arvydas Novikovas, czy zejdzie do lewej nogi? Tak jest, dogranie i blok Gumnego. Widać, wyniósł sporo z reprezentacji, świetny blok tutaj naszego obrońcy. No i mamy tylko i wyłącznie rzut rożny. Gwilia wznawia grę. Długo się zastanawia, wreszcie dośrodkowuje, piłka podbita przez Gumnego. Jeszcze Ramirez ją wybija. Jóźwiak kontra Weszowicz, ależ objechał tutaj Czarnogórca Jóźwiak, odskakuje mu z metra. Jóźwiak, fantastyczny rajd, sytuacja sam na sam z bramkarzem i Majecki pokonany. Strzał po krótkim rogu, przy którym bramkarz powinien się lepiej zachować, ale najważniejsze jest to, że my prowadzimy. Kante, zagranie do Gwili, Gwilia z dystansu słupek. I tutaj Szatka wybija tą piłkę na aut. Oj, Legia zaczyna swoje oblężenie. Musimy jak najszybciej oddalić zagrożenie spod naszej bramki. Luquinhas, jest tutaj Martins, André Martins, Portugalczyk wchodzi w dribbling i jest faulowany przez Tibę. Mamy rzut karny, błąd naszego kapitana. Nie można się tak zachowywać, to nie była groźna sytuacja. A Kante może doprowadzić do wyrównania i tak się dzieje. Gytkjaer, bierz korepetycję, tak się właśnie strzela rzuty karne. Jóźwiak stara się ponownie wyprowadzić Lecha na prowadzenie. Łatwo minął Lewczuka. Kamil Jóźwiak w polu karnym strzela, ale broni to Majecki. Jeszcze dobitka Skórasia prosto w bramkarza, a wystarczyło lekko przy słupku. Jóźwiak, Muchar, Ramirez, dobrze tutaj wypuścił Tibę. Tiba do Gytkiera bez zastanowienia w boczną siatkę. Centymetry dzieliły go od szczęścia. André Martins, Gwilia, Luquinhas, André Martins broni to Van der Hart. Chwyta piłkę w zęby. I remisujemy w tym spotkaniu 1-1. Aj, gdyby nie ten głupi błąd, gdyby nie ten rzut karny, mogłoby się to potoczyć zupełnie inaczej, ale czasu nie cofniemy. Szanujmy ten remis, bo Legia jeszcze miała kilka okazji, by wyjść na prowadzenie. My również, ale obie drużyny marnowały swoje okazje, przez co ten mecz zakończył się remisem. Van der Hart 3 interwencje, Majecki 2, Weszowicz ostatecznie piłkarzem meczu. Przechodzimy dalej.
No i jesteśmy po czwartym spotkaniu. No powiedzmy sobie szczerze, wyniki całkiem przyzwoite, ale miejsce w tabeli coraz gorsze, bo spadamy na trzecie miejsce. 2 punkty straty do Legii, 1 do Lechii. Teraz czeka nas mecz z Zagłębiem Lubin. Musimy dać z siebie wszystko, by wrócić na optymalne tory. W tym odcinku naprawdę indywidualnie występ gramy bardzo dobrze, ale to się jeszcze musi przełożyć na wyniki zespołu. Zaczynamy piąte spotkanie. Dobrze Jóźwiak panowanie nad piłką. Rozpędza się, jest już w polu karnym. Jóźwiak zwiódł obrońców. Kamil Jóźwiak podanie i Gytkjaer, tak jest, na 1-0. To jest dzisiaj król asyst Kamil Jóźwiak. Jego podania są klasy światowej i to trzeba utrzymać. Dobrze Gytkjaer, zagranie do Ramireza, Ramirez do Jóźwiaka. Kopacz nie jest w stanie go dogonić. Kamil Jóźwiak za moment będzie w polu karnym. Jóźwiak! Niepotrzebnie chciał podawać, tutaj trzeba było uderzać. Kostewicz wybiega na pozycję Jóźwiak. W pojedynku z Kopaczem musi być na pole position. Kamil Jóźwiak dograł Gytkjaer prosto w bramkarza. To była stuprocentowa okazja. Gytkjaer, dobre odegranie, Ramirez do Jóźwiaka. Jóźwiak sam na sam z bramkarzem. Czy wykorzysta nadarzającą się okazję? Niestety słupek. Strzały Jóźwiaka pozostawiają sporo do życzenia. Jóźwiak, dobre podanie, wychodzi na pozycję. Skóraś go dojrzał. Obrońcy Zagłębia są bardzo wolni, wykorzystujemy to. Dośrodkowanie, Forenc popełnia błąd, ale my tego nie wykorzystaliśmy. Tiba, Ramirez, Jóźwiak, dobre panowanie nad piłką, rozpędza się. Kamil Jóźwiak, ależ podanie Ramirez do Gytkiera i mamy 2-0. To spotkanie musi się zakończyć naszym zwycięstwem. Mam nadzieję, że nie stanie się to, co z Jagiellonią. No i wygrywamy tutaj na spokojnie 2-0. Kamil Jóźwiak zanotował jedną asystę. No plus tam przy drugiej bramce asysta drugiego stopnia, bo to właśnie Jóźwiak podawał do Ramireza, który na spokojnie odegrał do Gytkiera. No a Duńczyk ładnie sfinalizował tą akcję. Zagłębie Lubin praktycznie nie miało okazji w tym spotkaniu. No i to Lech zasłużenie triumfuje, Gytkjaer z dwiema bramkami. Zawodnikiem tego spotkania. Van der Hart mógł nic nie robić i czytać gazetę, tak się nudził. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy po piątym spotkaniu. Wskakujemy na fotel lidera, ale tylko na moment. W ekspresowym tempie spadamy ponownie na trzecie miejsce. To jest ta trójka, która walczy o wszystko. Legia, Lechia i Lech. A ostatni mecz gramy z Pogonią Szczecin. Trzeba się spisać. Ostatni mecz, ale jakżeż ważny. Zaczynamy ostatnie spotkanie. Dobrze Jóźwiak panowanie nad piłką. Zagrań do Ramireza. Ramirez wygrał z Dąbrowskim. Do Jóźwiaka. Kamil Jóźwiak, ależ się bawi tutaj z obrońcami. Kamil Jóźwiak kontrola. I jest Gytkjaer. Musiało być 1-0. To było takie ciasteczko, że nie dało się tego zmarnować.
Wycofanie. Dąbrowski wbiegł w pole karne, zagrywa do środka Podstawski i broni to Van der Hart. Śnieżna pogoda, ale dajemy sobie radę. Gytkier ma Jóźwiaka, Kamil Jóźwiak kontra Bartkowski. Spokojnie walczy tutaj z Bartkowskim, Makostewycza wybrał Gytkiera. Kamil Jóźwiak może podać do Ramireza, ten do Jóźwiaka. Lech nie ma pomysłu na tą akcję, ale teraz Jóźwiak znalazł pomysł i dograł tak do Gytkiera, że nie mam słów. Co za asysta! Stadiony świata! Jóźwiak wchodzi na wyższy poziom. Cibicki, jeszcze tutaj jest okazja Drygasa, ależ bramka. Bramkarz wyciągnął się jak struna, ale był tylko biernym obserwatorem. Pogoń łapie kontakt. Ale na szczęście nie udało im się doprowadzić do wyrównania. Jóźwiak kolejny raz zagrał wyśmienicie, dwie asysty, ale ta druga to było takie ciasteczko, że aż ciężko to opisać. To jest już poziom wyżej niż Ekstraklasa i w zimowym oknie musimy pomyśleć nad zmianą pracodawcy, bo przerastamy tą ligę o kilka klas. Zawodnikiem meczu został Gytkier. Niestety bardziej docenia się tych, co strzelają, niż tych, co asystują. Taka jest smutna rzeczywistość. I przechodzimy dalej. No i jesteśmy po szóstym spotkaniu. Na drugie miejsce w tabeli czy wskoczyliśmy? Niestety nie, bo Lechia bezbłędnie się spisała. Pierwsza Legia, druga Lechia, trzeci Lech, a reszta drużyn jest już daleko za nami, więc raczej nie będzie się liczyć w walce o te czołowe lokaty. Ostatnie miejsce Jagiellonii Białystok, bo z nimi coś jest nie tak, jeśli chodzi o symulację. Statystyki indywidualne: Gytkier najlepszym strzelcem, drugie miejsce Sheridan i Gwilia, Jóźwiak najlepszym asystentem, 8 asyst w 14 meczach. Kuciak najwięcej czystych kont, aż 11 w 14 spotkaniach. Co za wynik. W następnym odcinku zagramy sobie 5 spotkań, no bo już wszystko nadrobiliśmy, co nie było w pierwszym odcinku. Teraz wracamy do klasycznych 5 spotkań na odcinek i miejmy nadzieję, że Jóźwiak utrzyma tak fenomenalną formę. Do tej pory 15 spotkań, 6 bramek i 9 asyst. W punktacji kanadyjskiej 15 punktów. Jest to naprawdę wynik kosmiczny. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się!